Moja mama wybrała dla mnie najpiękniejszą sukienkę. Gdy mnie zobaczyła, powiedziała tylko, wygląda tanio, i złamała mi serce. Od dziecka starałam się ją zadowolić. Nie dlatego, że mnie o to prosiła, ale dlatego, że czułam, że jeśli nie będę się ciągle starać, po prostu mnie wymaże ze swojego życia. Jakbym była tylko statystką w głównej historii, której bohaterką była moja siostra, ta ulubiona. Ma na imię Lorraine. Jest trzy lata młodsza ode mnie, ale zawsze traktowano ją jak starszą, mądrzejszą, bardziej godną. Jako dziecko myślałam, że to normalne, że mamy po prostu mają swoją ulubioną córkę. I że jeśli będę grzeczna, będę mieć dobre oceny i dużo się uśmiechać, może kiedyś i mnie zauważy. Ale z czasem zaczęłam rozumieć, że nieważne, jak bardzo się staram. Ona już wybrała. Zawsze była to Lorraine. W dniu moich siedemnastych urodzin coś we mnie pękło. Postanowiłam, że tym razem będzie inaczej. Oszczędzałam każdy grosz z praktyk przez pół roku. Rezygnowałam ze wszystkiego, nawet z cukierków w szkole, żeby kupić sukienkę. Nie byle jaką sukienkę. Tę jedyną. Była w kolorze głębokiego granatu, prawie jak noc. Miała delikatny połysk, gdy padała na nią światło. Podkreślała talię, spływała z gracją aż do ziemi i sprawiała, że czułam się piękna. Po raz pierwszy spojrzałam w lustro i nie chciałam się schować. Wiedziałam, że impreza będzie skromna, bo mama już wcześniej powiedziała, że nie warto zbyt dużo wydawać na takie rzeczy. Ale mi to nie przeszkadzało. Chciałam tylko wyglądać ładnie. Chciałam, choć raz, usłyszeć od niej komplement. Jedno, ślicznie wyglądasz, córeczko. Kiedy miałam wyjść z pokoju, trzęsły mi się ręce. Serce biło mi tak mocno, jakby miało zaraz eksplodować. Schodziłam po schodach powoli, słysząc rozmowę z salonu. Byli tam moi wujkowie, znajomi Lorini, jak zwykle bardziej jej niż moi, i kilku sąsiadów. Kiedy skręciłam w korytarz, zobaczyłam mamę. Stała z kieliszkiem w dłoni. Spojrzała na mnie. Przez dwie sekundy po prostu patrzyła. To wystarczyło, żebym poczuła iskierkę nadziei. Ale wtedy uniosła brew i powiedziała na głos, tak żeby wszyscy słyszeli. No cóż, wygląda trochę tanio, prawda? Zamarłam. Twarz zapiekła mnie ze wstydu, a nie z radości. Chciałam zniknąć. W pokoju zapadła cisza, zanim ktoś się zaśmiał, myśląc, że to żart. Ona się nie zaśmiała. Odwróciła się i zaczęła dalej rozmawiać, jakby nic się nie stało. Jakby właśnie nie roztrzaskała czegoś we mnie na kawałki.
Wymusiłam uśmiech. Udałam. Poszłam do kuchni po wodę, żeby ukryć łzy, które już zaczęły spływać. Sukienka, która przed chwilą była jak z bajki, nagle stała się ciężarem. Każdy grosz, który na nią wydałam, wydawał się teraz upokorzeniem. Poczułam się śmieszna. Tej nocy miałam dość. Dość starania się, żeby mnie zauważyła, dość biegania za okruchami uczucia, dość walki o miejsce, którego nigdy nie chciała mi dać. I wtedy po raz pierwszy pomyślałam, może muszę przestać się starać i zacząć dbać o siebie. Nie wiedziałam jeszcze, że tamten komentarz to był tylko początek. Że ta rana otworzy drzwi do starych urazów, tajemnic i prawdy, która zmieni wszystko, co wiedziałam o swojej rodzinie. Następnego ranka pierwsze, co zrobiłam, to schowałam sukienkę na dno szafy. Nie chciałam już na nią patrzeć. Stała się bolesnym wspomnieniem, przypomnieniem, że choćbym nie wiem jak się starała, nigdy nie będę wystarczająca. Mama zachowywała się, jakby nic się nie wydarzyło. Robiła śniadanie, rozmawiała z Loreną o egzaminie z baletu, opowiadała o nowych butach, które chciałaby jej kupić. Ja stałam się duchem we własnym domu. I to mnie zżerało od środka. Zaczęłam milknąć, oddalać się. Nie z powodu buntu, ale dlatego, że nie miałam już siły. Moje dni stały się mechaniczne. Wstać, iść na praktyki, wrócić, uczyć się. Gdy mijała mamę na korytarzu, rzucała tylko apatyczne cześć, jakby rozmawiała z kimś prawie obcym. Kroplą, która przelała czarę, była rozmowa dwa tygodnie później, w sobotnie popołudnie. Zmywałam naczynia, gdy usłyszałam mamę rozmawiającą przez telefon w salonie. Mówiła o przyjęciu urodzinowym Lorini, które miało się odbyć w następnym miesiącu. Zrobimy wszystko bardzo ładnie. Nie, nie jak u Jasmine. Tamto było tylko tak, żeby nie przeszło bez echa, wiesz. Ona i tak nie przywiązuje do tego wagi. To uderzyło mnie prosto w serce. Jak to nie przywiązuje wagi? Przecież miesiącami planowałam zakup tamtej sukienki. Marzyłam o tym dniu. Jak mogła tak po prostu to wymazać, jakby moje emocje nie miały żadnego znaczenia. Wbiegłam do swojego pokoju, zamknęłam drzwi i się rozpłakałam. Ale tym razem to nie był płacz ze smutku. To była złość. Po raz pierwszy poczułam rodzaj buntu, który dodał mi odwagi. Coś we mnie krzyczało, że muszę to zrozumieć. Potrzebuję odpowiedzi. Nie mogłam dłużej akceptować tej roli, którą mi narzucono. Zaczęłam więcej obserwować. Uważniej słuchać. Każdą rozmowę, każdy gest, każdy szczegół, który wcześniej umykał mojej uwadze. I zaczęłam zauważać dziwne rzeczy. Dokumenty w szafce z datami, które się nie zgadzały.
Podarta fotografia na dnie szuflady, przedstawiająca kobietę, której nigdy wcześniej nie widziałam. Stare karteczki zapisane różnymi charakterami pisma. Pewnego popołudnia, gdy mama wyszła z Loreną, zebrałam się na odwagę. Poszłam do schowka w pralni, jedynego miejsca w domu, którego nikt nie mógł ruszać. Znalazłam klucz schowany w puszce na ciastka, widziałam kiedyś, jak go tam wkładała, i otworzyłam metalowe pudełko, które zawsze było zamknięte. W środku były listy. Mnóstwo listów. Niektóre z moim imieniem. Inne z imieniem, którego nigdy nie słyszałam. Camille. Otworzyłam pierwszy. Był od kobiety imieniem Elisa. Pisała, że tęskni za mną, że myśli o mnie każdego dnia, że ma nadzieję, iż pewnego dnia znów mnie zobaczy. List był podpisany i mama. Zamarłam. Słowa plątały mi się w głowie. Jak to mama? Ten charakter pisma nie należał do mojej mamy, przynajmniej nie do kobiety, która mnie wychowała. Czytałam dalej. W kolejnym liście Elisa pisała o tym, że została zmuszona do rozłąki. O obietnicy, którą złożyła kobiecie imieniem Sandra, mojej mamie, że nigdy mnie nie odnajdzie, ze strachu, że mogłoby mi to zaszkodzić. Przeczytałam wszystko. Każde słowo. Ręce mi drżały. Oczy piekły od łez. Na dnie pudełka znalazłam kopertę z moim pełnym imieniem oraz akt urodzenia. Ale tam dane były inne. Jako matka widniała Elisa Moreira, nie Sandra. W tamtym momencie miałam wrażenie, że moja głowa zaraz eksploduje. Moja mama, a właściwie Sandra, nigdy nic mi nie powiedziała. Nigdy nie wspomniała o tym, że mam inną matkę. Nigdy nie powiedziała ani słowa o Elisie. A teraz wszystko zaczęło się układać w całość. Faworyzowanie Lorini. Pogarda wobec mnie. Chłód i dystans. Jakby nigdy tak naprawdę mnie nie zaakceptowała. Bo w głębi duszy wiedziała, że nie jestem jej. I to, choć bolesne, zaczęło wszystko tłumaczyć. Ale nadal nie wiedziałam, dlaczego. Dlaczego mnie wychowała? Dlaczego zabrała mnie od mojej prawdziwej mamy? Co takiego się między nimi wydarzyło? Musiałam się dowiedzieć. I co najważniejsze, musiałam odnaleźć Elisę. Tamten weekend był najdłuższy w moim życiu. Prawie nie spałam. Listy Elisy nie opuszczały mojej głowy. Czytałam je w kółko, aż zaczęłam zapamiętywać fragmenty. Słowa, które jakby chciały posklejać moje porozbijane wnętrze.
Nazywała mnie moim promykiem słońca. Pisała, że dźwięk mojego płaczu jako niemowlaka był dla niej muzyką i że za każdym razem, gdy śniła o mnie, czuła ciepło w sercu. To było dziwne uczucie, tak prawdziwa miłość od kogoś, kogo nigdy nie poznałam. I jednocześnie bolało mnie to, że zostałam tego pozbawiona przez całe życie. Bo ktoś zdecydował się ukryć prawdę. W poniedziałek podjęłam decyzję. Odnajdę Elisę. Nie mogłam dalej żyć z tą niepewnością. A co jeśli było już za późno? Co jeśli przestała mnie szukać? Musiałam spróbować. Zaczęłam szukać wskazówek. Jeden z listów miał stary, ale wciąż czytelny adres. Prosta dzielnica, inne miasto. Zapytałam koleżankę z praktyk, która dobrze radziła sobie w mediach społecznościowych, czy mi pomoże. To twoja biologiczna mama? Zapytała ze zdziwieniem w oczach, kiedy w końcu jej powiedziałam. Chyba tak. Więc ją znajdziemy. To były intensywne dni. Przeglądałyśmy profile o podobnych nazwiskach, porównywałyśmy informacje, używałyśmy różnych wyszukiwarek. Aż pewnego środowego wieczoru moja przyjaciółka podeszła do mnie z telefonem w ręku. Jasmine, zobacz to. To był prosty profil kobiety z falowanymi brązowymi włosami, spokojnym spojrzeniem i delikatnym uśmiechem. Imię i nazwisko: Elisa Moreira. Miasto zgadzało się z tamtym starym adresem. A co najbardziej mnie poruszyło, na jednym ze zdjęć trzymała w rękach lalkę identyczną jak ta, którą miałam jako dziecka. Lalkę, którą, według Sandry, dostałam od znajomej rodziny. To była ona. Serce zaczęło mi bić jak szalone. Wysłałam wiadomość. Prostą, bezpośrednią. Cześć. Nie wiem, czy się nie mylę, ale chyba jestem twoją córką. Siedziałam godzinami, wpatrując się w ekran, z sercem w gardle. Aż w środku nocy przyszła odpowiedź. Jasmine. Boże, to naprawdę ty. Reszta rozmowy była jednym wielkim emocjonalnym wirkiem. Ona płakała. Ja płakałam. Jakby dwie dusze zostały na nowo połączone po latach ciszy. Powiedziała, że została zmuszona do oddania mnie. Że Sandra była siostrą mojego ojca, człowieka, który zniknął, gdy tylko dowiedział się, że Elisa jest w ciąży. Wtedy Elisa była bardzo młoda, bez wsparcia rodziny, a Sandra zaoferowała pomoc. Tyle że, według Elisy, to, co miało być tymczasowe, stało się trwałe. Sandra odmówiła oddania mojej opieki. Przeprowadziła się do innego miasta. Zerwała kontakt i powiedziała wszystkim, że Elisa ma problemy psychiczne.
Próbowałam cię odnaleźć. Wysyłałam listy. Szukałam cię. Ale ona groziła, że mnie zgłosi na policję. Bałam się, że jeśli będę nalegać, mogliby cię skrzywdzić. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Całe moje życie, cała moja historia, to była dobrze opowiedziana bajka. Emocjonalne więzienie przebrane za dom. Tamtej nocy podjęłam kolejną decyzję, skonfrontuję Sandrę. W sobotę poczekałam, aż będziemy same. Lorraine poszła do galerii. Mój ojciec, a raczej mężczyzna, który pomagał utrzymać tę farsę, był w pracy. Mama, zaczęłam spokojnym, ale stanowczym tonem, mogę o coś zapytać? Ledwo oderwała wzrok od telefonu. Kim jest Elisa? Jej reakcja była natychmiastowa. Zesztywniała. Telefon wypadł jej na kolana. A w oczach, po raz pierwszy, pojawił się strach. Skąd znasz to imię? Z listów. Z tej metalowej skrzynki, którą trzymałaś zamkniętą. Zamilkła. Nazbyt długo. Nie miałaś prawa, zaczęła. Ja nie miałam prawa. To ty ukryłaś przede mną moją mamę. Kłamałaś przez całe moje życie. Próbowała się tłumaczyć. Mówiła, że Elisa była niestabilna, że chciała mnie zabrać, nie mając warunków, by wychować dziecka. Twierdziła, że zrobiła to, co było dla mnie najlepsze. Ale ja już wystarczająco dużo przeczytałam, wystarczająco dużo usłyszałam. Nigdy mnie nie kochałaś. Tylko mnie tolerowałaś. Bo w głębi duszy zawsze byłam jej. Ta fraza ją zabolała. Widziałam w jej oczach, że prawda raniła bardziej niż jakikolwiek krzyk. Chcesz jej szukać? Proszę bardzo. Ale potem nie wracaj. Tutaj nie masz już miejsca. To bolało. Nie dlatego, że traciłam dom, ale dlatego, że zrozumiałam coś, co czułam od zawsze, że nigdy tak naprawdę nie miałam tam swojego miejsca. Byłam tylko niechcianym gościem. Tej samej nocy spakowałam swoje rzeczy. Nie zabrałam dużo. Tylko to, co potrzebne. I tę niebieską sukienkę. Tę, która mimo wszystkiego stała się teraz moim symbolem. Mojego wysiłku. Mojej prawdy. Pojechałam na dworzec z sercem bijącym jak szalone. I z mieszanką strachu i nadziei. Elisa czekała po drugiej stronie. Gdy autobus zatrzymał się na małym dworcu w sąsiednim mieście, moje serce prawie eksplodowało. Ręce mi się pociły, oczy szukały w tłumie, aż ją zobaczyłam. Elisa. Stała obok ławki, w prostej sukience i z niebieską chustą na szyi, tak się umówiłyśmy w ostatniej wiadomości. Nasze spojrzenia się spotkały i w tym momencie nie było już wątpliwości. To była ona. Moja mama. Otworzyła ramiona, a ja pobiegłam, jakbym próbowała nadrobić całe życie w kilka sekund. Uścisk był najpierw cichy, a potem pełen szlochów. Pachniała inaczej, ale ten zapach był mi w jakiś sposób znajomy.
Jakby był we mnie od urodzenia, czekając, by został rozpoznany. Przepraszam, wyszeptała. Za co? Zapytałam, płacząc. Że nie udało mi się cię ochronić. Że pozwoliłam, byś żyła z dala ode mnie przez tyle lat. Ale nie czułam do niej złości. Tylko tęsknotę za tym, kim mogłyśmy być. Za wieczorami z bajkami, urodzinami z domowym ciastem, tymi wszystkimi małymi rzeczami, o których pisała w listach i o których ja śniłam przez całe życie. W kolejnych dniach wszystko przypominało nowy początek. Elisa pokazała mi stare zdjęcia, opowiadała o ciąży, o tym, jak śpiewała mi do brzucha. Rozmawiałyśmy godzinami, czasem bez celu, po prostu próbując odzyskać stracony czas. I po raz pierwszy ktoś naprawdę chciał mnie wysłuchać. Każdego szczegółu, każdej dziecięcej pamięci, każdej rany. Słuchała ze łzami w oczach, z otwartą duszą. Ale proces leczenia nie był łatwy. Nawet z daleka, Sandra nadal mnie prześladowała. Czasami budziłam się w środku nocy z uczuciem, że to wszystko to tylko sen. Że zaraz ktoś przyjdzie i powie, że muszę wracać. Że ta wolność nie jest moja. To Elisa pomogła mi zrozumieć, że jednak jest. Nie jesteś tym, co ci zrobiono, Jasmine. Jesteś tym, co postanowisz zrobić ze swoim bólem. Z czasem wróciłam do nauki, z jej pomocą. Zaczęłam pracę w kawiarni w mieście. Poznałam ludzi. I krok po kroku odzyskiwałam siebie, albo raczej tę wersję siebie, którą mogłabym być, gdybym od początku była kochana. Kilka miesięcy później dostałam wiadomość od Lorini. Napisała, że dowiedziała się wszystkiego, że skonfrontowała się z mamą, że płakała, bo wcześniej niczego nie zauważyła, że bardzo ją to boli, ale też, że podziwia moją odwagę. Zawsze byłaś silna, Jasmine. Dopiero teraz to widzę. Zachowałam tę wiadomość. Odpisałam z czułością. To nie była jej wina. Nie całkiem. Też została użyta, rozpieszczona, by odegrać pewną rolę. I w pewnym sensie ona też była ofiarą. Dziś moja relacja z biologiczną mamą jest nie tylko dobra. Jest głęboka. Prawdziwa. Czasem jeszcze boli, gdy myślę o tym, co straciłam. Ale jestem dumna z tego, co odzyskałam. Bo nie pozwoliłam się uciszyć. Nie zgodziłam się żyć według scenariusza, który ktoś napisał za mnie. A co do niebieskiej sukienki. Elisa zobaczyła mnie kiedyś w niej i się rozpłakała. Wyglądasz olśniewająco, powiedziała.
To najpiękniejsza sukienka, jaką widziałam. Uśmiechnęłam się, bo wiedziałam już, że to nie była tylko sukienka. To był dowód, że nigdy nie byłam tania. Byłam cenna przez cały czas. Tylko patrzyli na mnie niewłaściwi ludzie. Jeśli kiedykolwiek czułaś, że nie jesteś wystarczająca, że musisz błagać o miłość albo że ktoś próbował wymazać twoją prawdę, wiedz, nie jesteś sama. A narzucone przez innych milczenie nigdy nie będzie głośniejsze niż twój własny głos, jeśli tylko odważysz się go usłyszeć. Życie nie zawsze daje nam początek, na jaki zasługujemy. Ale zawsze, naprawdę zawsze, daje nam szansę na napisanie nowego zakończenia.